Dzień dobry, witam Państwa serdecznie na konferencji dotyczącej grzebowiska dla zwierząt, cmentarza tak bardzo potrzebnego. Otrzymałam informację z ratusza od pana prezydenta Piotra Jedlińskiego, że jest już miejsce wyznaczone. Generalnie są trzy miejsca, ale to jest najbardziej prawdopodobne, które tutaj widzimy za nami. To tam jest 7 hektarów terenu, gdzie może powstać właśnie cmentarz dla zwierząt. Teraz, z tego co wiem, będą zlecone badania hydrogeologiczne. Tak jak powiedziałam, są trzy takie miejsca w Koszalinie wytypowane. Wszystkie będą sprawdzane pod kątem właśnie cmentarza dla zwierząt. Kolejne miejsce jest przy ulicy Na Skwierzynkę, po drugiej stronie Przoku, przy ulicy Szczecińskiej, niedaleko obwodnicy, ale to miejsce jest najbardziej prawdopodobne. Tutaj może powstać cmentarz dla zwierząt, z czego bardzo się cieszę. Z moich informacji, jakie uzyskałam z najbliższych nam cmentarzy dla zwierząt, jakie mamy w Słupsku i w Szczecinie, to naprawdę są one wręcz oblegane. Pod Szczecinem już 10 tysięcy zwierzaczków zostało pochowanych. Tam pan, który prowadzi ten cmentarz, powiedział mi, że właśnie parę dni temu było tak zwane światełko pamięci, gdzie tutaj mam zdjęcie, widać, jak liczne światełka zostały w tym dniu zapalone. Wiemy, że w tym momencie zwierzaki powinny być poddawane utylizacji, zostawiane u lekarza weterynarii, poddane utylizacji, co dla wielu osób jest po prostu straszne, że musimy swojego przyjaciela, swojego pupila, no wiadomo, zostawiać jak śmieć po prostu. Dlatego to jest tak ważne miejsce. Tak jak wspomniałam, 10 tysięcy zwierzaków pod Szczecinem na cmentarzu. My tutaj mamy takie miejsce, gdzie myślę, że też będzie dosyć popularnym miejscem i sporo osób będzie korzystało.
Jak wiemy, ani w Koszalinie czy jego bezpośredniej okolicy takiego grzebowiska nie ma, a jest ono niezbędne. Każdy, kto ma lub miał zwierzaka, wie, jak ważne są zwierzęta dla nas w naszym codziennym życiu. Dla wielu są to najbliżsi przyjaciele w trudnych chwilach, w dobrych chwilach i powinniśmy mieć wszyscy prawo godnie je pożegnać, pochować. Po to jest też inicjatywa tego grzebowiska. Tu wspieram panią radną Bogumiłę Tiece w tym, walczyła od lat walczy o prawa zwierząt w Koszalinie i o ich dobrostan. To jest bardzo dobra i potrzebna inicjatywa, za którą jesteśmy. Chciałbym też skorzystać z tego, że dzisiaj jest Światowy Dzień Zwierząt i przypomnieć nie tylko tu lokalnie o prawach zwierząt, potrzebach zwierząt i ich opiekunów, tak jak to grzebowisko, ale również o prawach zwierząt ogólnie. My jako Zieloni przede wszystkim popieramy postulaty otwartych klatek.
Jesteśmy za tym, aby w najbliższej kadencji Sejmu wprowadzić Rzecznika Praw Zwierząt, tak żeby każdy zwierzak, każdy z naszych braci i sióstr mniejszych miał osobę, która będzie za niego walczyć, będzie za niego odpowiadać. My jako Zieloni na pewno będziemy starać się, aby w najbliższej kadencji to powstało. Zadbamy o to, żeby skończyć z hodowlą zwierząt na futra. Projekt ustawy już jest w tej kadencji Sejmu, ale jak wiemy, został zamrożony poprzez marszałek Witek w zamrażarce sejmowej, ale ten projekt jest projektem, który nie tylko zadba o zwierzęta, ale również o przedsiębiorców. Jest to sprawiedliwa transformacja tego biznesu i liczymy na to, że w przyszłej kadencji uda się wprowadzić zakaz hodowli zwierząt na futra. Chcemy również jako trzeci postulat, aby odejść od hodowania zwierząt w klatkach. Jest to niepotrzebne, jest to cierpienie dla zwierząt, a i dla wszystkich, i dla zwierząt, i dla ludzi będzie lepiej, jeśli od tego odejdziemy. Czwartym postulatem jest kwestia ograniczenia koncentracji farm zwierzęcych. Wiemy, że tu znowu to jest problem nie tylko dla zwierząt, ale również dla ludzi. Kiedy jest duża kondensacja tych farm zwierzęcych, wytwarzają one i przykre zapachy, i zanieczyszczenia, które przeszkadzają mieszkańcom, które często prowadzą po prostu do pogorszenia jakości życia mieszkańców w ich okolicy. Od tego musimy odejść, z tym musimy skończyć. Ostatnim, piątym postulatem jest kwestia zaprzestania hodowli kurcząt, tak zwanych bojlerów szybko rosnących na produkcję. Widzieliśmy pewnie w niejednym materiale w ostatnich latach, jak tragiczne są to warunki, jak nieludzkie, niezwierzęce, w jakich hodowane są te szybko rosnące kurczaki. Z tym też musimy definitywnie skończyć. Ta piątka dla zwierząt otwartych klatek, piątka dla zwierząt, którą popieramy jako Zieloni, nie jest tak naprawdę nawet żadnym radykałem ani kontrowersją, jest tak tylko dojściem do jakiejś normalności, do której kraje zachodnie, kraje cywilizowane już dawno dotarły. My jesteśmy o parę lat zacofani w tych prawach zwierząt i dbaniu o zwierzęta i musimy przyspieszyć. W przyszłej kadencji Sejmu prawa zwierząt będą równie ważne jak walka o prawa człowieka i jesteśmy gwarantem o to, że o to zadbamy.
Kilka lat temu złożyłam właśnie wniosek o utworzenie cmentarza dla zwierząt, o grzebowisko. Narodziło się to stąd, że każdy z naszych przyjaciół, rodzin ma w domu zwierzątko, które jest członkiem naszej rodziny, wychowuje się z naszymi dziećmi, jest z nami kilka, kilkanaście lat. I fajnie byłoby też godnie w jakiś sposób rozstać się z tym naszym członkiem rodziny i godnie go pochować. Dlatego super, że są tacy ludzie jak tutaj, którym dobro zwierząt jest też na sercu i że coś takiego w końcu w Koszalinie powstanie. Jestem bardzo dumna z nas wszystkich, że przyłożyliśmy się w jakikolwiek sposób do tego, że to się w końcu stanie.
Ja się bardzo cieszę, że powstanie cmentarz w Koszalinie, bo to jest bardzo cenna inicjatywa i uważam, że jak najbardziej powinien taki cmentarz powstać dla zwierząt, dla naszych milusińskich przyjaciół, członków i prawie że nasze Zwierzęta są naszymi członkami rodzin często gęsto, więc rozstać się z nimi bywa bardzo ciężko po latach i taki cmentarz, który powstanie ze względów humanitarnych, jest bardzo potrzebny. Potrzebny też jest z tego względu, chociażby ze względu na sanitarno-epidemiologiczne sprawy, mianowicie nasi, nie mając gdzie pochować, jak się rozstać ze zwierzęciem, chowają albo na działkach, w parkach, bądź w miejscach niedozwolonych innych, pod lasem, co jest niedozwolone i niehumanitarne, że tak powiem też. A poza tym już tyle cmentarzy powstało i w kraju tu, i na świecie, że to nie powinno już tak naprawdę nikogo dziwić i jakoś w jakiś sposób bulwersować. Bardzo się cieszę jeszcze raz, że taki cmentarz powstaje i tutaj dziękuję pani posłance, że tej naszej radnej, że ten cmentarz taką inicjatywę podjęła.